Siema, z tej strony Joker Black, a w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak wpisywać kody do gry Red Dead Redemption 2, także zapraszam do oglądania. Najpierw wchodzimy w ustawienia, w kody oszustw i wprowadzamy kod. W opisie tego odcinka znajduje się pełna lista kodów. Ja na odcinku pokażę tylko jeden. Mamy informację, że odblokowano kod. Zjeżdżamy w dół, klikamy na kod i go aktywujemy. Zgadzamy się na tą informację i możemy wyjść z ustawień. Koło nas pojawia się wóz i możemy nim sobie jeździć. Także to by było na tyle. Jeśli podobał Wam się odcinek, to zostawcie lajka, suba, możecie też skomentować ten film. Także cześć!